Cześć, witam Was dzisiaj w takim filmiku, którego w ogóle nie planowałam. W tym tygodniu przynajmniej jeszcze wiedziałam, że kiedyś to nastąpi, ale zaskoczyło mnie to, jak szybko się to stało w ostatnim czasie. Dobiłam do 10 tysięcy subskrybentów. Jestem z tego bardzo zadowolona. Czekałam na ten taki krok milowy przez bardzo długo i wiedziałam, że chcę z tej okazji coś dla Was zorganizować, jakiś konkurs, jakieś rozdanie i wreszcie się udało. W ostatnich tygodniach subskrypcje mi bardzo znacznie podskoczyły, z czego również bardzo się cieszę i bardzo Wam za to dziękuję. I z tej okazji właśnie, jak już pewnie się dowiedziałyście z tytułu filmiku, mam dla Was rozdanie. Ale zanim jeszcze do tego przejdę, chciałam Wam wszystkim podziękować jeszcze raz za to, że ze mną jesteście. Ja się ogromnie cieszę z każdego subskrybenta, szczególnie, że uważam, że moi subskrybenci są wyjątkowi, dzięki którym atmosfera na moim kanale jest specyficzna, jest wyjątkowa, jest taka bardzo pozytywna, powiedziałabym. I cieszy mnie też to, że mam subskrybentów, mam widzów, a nie wyznawców, że mam osoby, które potrafią skomentować i pozytywnie, i skrytykować, ale tak bardzo konstruktywnie, więc jeszcze raz za to wszystko dziękuję. I w ramach tego podziękowania właśnie mam dla Was konkurs. Konkurs, w którym nagrodzę dwie osoby. Chciałabym nagrodzić Was wszystkich, ale no musiałabym wtedy napaść na bank albo wygrać w totka. Gdybym chciała każdemu zasponsorować nagrodę taką, którą tutaj mam. Postanowiłam, że w rozdaniu rozdam Wam takie właśnie kosmetyki, które sama chciałabym dostać i których sama chętnie bym też wypróbowała, których sama chętnie używała. Zacznę może od zasad konkursu, od tego, co bym chciała, żebyście w ramach tego konkursu dla mnie zrobiły. Nie będzie to nic bardzo skomplikowanego, ponieważ nie chciałabym ograniczać Was jako subskrybentów, ponieważ wiem, że nie każdy na przykład jest zdolny artystycznie, makijażowo, nie każda z Was jest w stanie makijaż konkursowy przygotować, pewnie mniej z Was by się na taki konkurs zgłosiło. Więc będzie to konkurs komentarzowy i chciałabym, żebyście w komentarzach napisały mi, jaki filmik chciałybyście na moim kanale zobaczyć. Poprosiłabym też, żeby to było coś takiego bardziej specyficznego, żeby to nie było na przykład filmik ze strojem dnia, bo to jest taki bardzo ogólny temat, który już na moim kanale się pojawia, więc czego oczekuję? Czegoś oryginalnego, czegoś nietypowego, czegoś bardzo specyficznego, czegoś, czego może jeszcze nie było na innych kanałach, to by na pewno był jakiś duży plus. I spośród tych komentarzy wybiorę dwa i właśnie dwie osoby zwyciężą. Dwa, które najbardziej mi się podobają, które są najbardziej oryginalne, które najbardziej chciałabym nagrać dla Was. Więc to nie jest konkurs, w którym zwycięzcę wyłonię losowo, ale to będzie konkurs, kiedy wszystkie komentarze przeczytam i zdecyduję sama, kto zostanie zwycięzcą. Jeżeli macie poniżej 18 lat, to poprosiłabym, żebyście w razie, gdybyście zwyciężyły, żebyście Poprosił rodziców o zgodę, że mogę Wam wysłać nagrodę, żeby nie wyglądało to dziwnie, że jakaś nieznajoma osoba z Australii, <laughs> z drugiego końca świata wysyła Wam jakieś prezenty, bo to może być odebrane różnie. Pozostałe zasady, które chciałabym, żebyście jeszcze też spełniły, napiszę pod filmikiem. Generalnie to konkurs dla moich subskrybentów, więc też to jest warunek wzięcia udziału. Byłoby mi też miło, gdybyście mnie śledziły na Facebooku czy na Instagramie, ale to też nie jest warunek konieczny, to jest tylko taka sugestia, że tam też jestem, że miło byłoby Was też tam zobaczyć. Ale tak, w komentarzu prosiłabym o dwie rzeczy. O jedną rzecz to jaką nagrodę byście chciały wybrać z tych dwóch, które Wam za chwilę pokażę, oraz właśnie to, jaki filmik na moim kanale chciałybyście zobaczyć. Jeszcze raz, żeby to był taki pomysł bardzo specyficzny, bardzo jak najbardziej oryginalny i interesujący. Nie ograniczam Was, jeżeli chodzi o ilość komentarzy danego dnia. Nie chciałabym, żeby to było ten sam komentarz przez 100 stron, bo to nie o to chodzi. Tak jak powiedziałam, to nie jest losowanie. Ja to wybiorę osobiście, czytając wszystkie komentarze, więc jeżeli macie jakiś kolejny pomysł na przykład, też możecie go dodać i tego nie będę jakoś eliminowała. Natomiast nie chciałabym, żeby to był taki spam, że ten sam komentarz pojawi się 10, czy 20 czy 50 razy. I teraz chyba najciekawsza rzecz, najbardziej interesująca dla Was na koniec, czyli nagrody. Postanowiłam, że nagrody będą dwie z różnych jakby kategorii. Jedna jest nagrodą z kosmetykami do pielęgnacji, a druga do makijażu. I właśnie w komentarzu pod filmikiem w waszym zgłoszeniu napiszcie, czy chciałbyście wygrać pielęgnację czy makijaż. Z pielęgnacji mam dla Was zestaw kosmetyków firmy Antipodes, Antipodes, jakkolwiek to wymawiacie. To jest jedna z moich ulubionych firm naturalnych, organicznych, firma z Nowej Zelandii, która już jest coraz bardziej dostępna w Europie, ale myślę, że w Polsce jeszcze jest ona bardzo mało znana, a naprawdę produkty są bardzo godne uwagi. W skład tego zestawu wchodzi płyn do mycia twarzy, taki kremowy płyn do mycia twarzy, wchodzi toner i wchodzi także krem na dzień. To jest seria dla skóry wrażliwej, więc generalnie jeżeli macie skórę problematyczną, wrażliwą, to myślę, że te kosmetyki będą dla Was wspaniałym, przynajmniej produktem do wypróbowania. I kolejna nagroda, to mnie bardzo ekscytuje. <laughs> Sama chciałabym jedno i drugie w sumie wygrać. Jest to tadam! Paleta cieni. Paleta 5 cieni z firmy Dior z ich najnowszej limitowanej kolekcji. Ja ich osobiście nie mam, nigdy nie miałam do czynienia z cieniami Diora, ale zobaczyłam, jak one wyglądają i po prostu wiedziałam, że to będzie fajna dla Was nagroda. Nie będę za bardzo tego tutaj, nie chcę tego za bardzo tykać, bo wtedy będzie nagrodą też odcisk moich palców na opakowaniu, więc postaram się tak jakoś dokładnie, delikatnie otworzyć.
I tu jest folia, więc nie dotykam niczego. Mamy tutaj 5 kolorów. Jest taki delikatny róż, jest taki perłowy, opalizujący na różowo kolor w środku, jest taka delikatna zieleń, jest fiolet i taki koralowy odcień. I one, nie wiem, czy tu widzicie, mają taki fantastyczny wzorek takiej kokardki na brzegach. Więc taki ekskluzywny produkt. Myślę, że wiele z nas, większość z nas takie kosmetyki kuszą i no myślę, że fajnie byłoby mieć coś takiego eleganckiego, takiego wypasionego w waszych zbiorach. Więc jeszcze raz w komentarzu napiszcie mi pod tym filmikiem, czy chciałybyście wygrać zestaw pielęgnacyjny czy makijażowy. I wtedy dodajcie do tego także swój pomysł na filmik. Konkurs potrwa do 13 marca, do piątku, do północy polskiego czasu. I ja wtedy postaram się albo w niedzielę, po tym terminie najbliższą, albo w środę ogłosić zwycięzców. I wtedy będę wysyłała do Was nagrody. Więc życzę Wam wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że wykażecie się kreatywnością i mam nadzieję, że nagrody Was zainteresują. Jeszcze raz dziękuję bardzo za to, że ze mną jesteście, że mnie wspieracie i że dobrnęłyśmy do tego ważnego dla mnie kroku, czyli tych 10 tysięcy subskrybentów. Także jeszcze raz powodzenia i widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach.